Witajcie, kochane dziewczyny. Pozwólcie, że dzisiejszą modlitwę kobiet rozpocznę mniej poważnie, a być może trywialnie nawet. Każda z Was na pewno pamięta piosenkę Monika, dziewczyna ratownika. Czy marzyłyście o tym, żeby być dziewczyną ratownika? Ja przyznam się, że przez jakiś czas rzeczywiście miałam tak, marzyłam o tym, żeby właśnie chociaż przez chwilę zostać taką dziewczyną ratownika. Wiecie co, myślę, że każda z nas jest taką dziewczyną ratownika, że mamy najlepszego ratownika, jakiego mogłyśmy sobie kiedykolwiek wymarzyć. Dlatego, że naszym ratownikiem jest Jezus Chrystus. Zapraszam na sobotnią modlitwę kobiet. W Psalmie trzydziestym trzecim czytamy takie słowa. Król zawdzięcza ratunek nielicznemu wojsku. Bohater ocalenie nie ogromnej sile. Gdy trzeba przyjść z pomocą, koń potrafi zawieść. I mimo wielkiej siły nie przyniesie ocalenia. Tymczasem oko Pana dogląda tych, których jest bojaźń przed Nim, tych, którzy liczą na Jego łaskę. On dba o ocalenie ich duszy od śmierci, o zachowanie ich życia w czasie głodu. Oko Pana dogląda tych, których jest bojaźń przed Nim. Czy Jezus jest Twoim osobistym ratownikiem? Czy znasz takie historie ze swojego życia, kiedy zostałaś w jakiś ponadnaturalny sposób uratowana? Czy masz świadomość, że to właśnie Pan Bóg Cię uratował? Czy o tym opowiadasz? Czy jesteś wdzięczna za to, co się wydarzyło? Wiecie, gdy patrzę wstecz, widzę, że mogę powiedzieć tak o Panu Jezusie, że rzeczywiście jest moim osobistym ratownikiem, dlatego że nieraz zostałam uratowana w taki ponadnaturalny sposób, cudowny. Gdy byłam małą dziewczynką, trafiłam do szpitala z podejrzeniem zapalenia opon mózgowych. Wtedy chciano mi zrobić punkcję kręgosłupa. I e, mój tato nie zgodził się na to. Na własne żądanie wypisał mnie z tego szpitala. Wiem, że to Pan Bóg przez niego zadziałał. Uratował mnie przez ręce mojego taty, który był stanowczy w tej swojej decyzji. I oczywiście nie miałam żadnego zapalenia opon mózgowych, byłam zdrowa. Natomiast wiadomo, czym skończyłaby się dla mnie ta punkcja kręgosłupa. Pan Jezus wiele razy ratował mnie przed złymi ludźmi, otaczając mnie takim wręcz kloszem niewidzialnym i nie pozwalał, żeby jakakolwiek krzywda mnie z ich strony spotkała.
Gdy byłam już taką panienką w czasie studiów, zostałam też w taki sposób e, cudowny uratowana, gdy zimą szłam sobie mm, chodnikiem i w pewnym momencie po prostu weszłam do jednego sklepu, a zaraz za mną spadł potężny sopel lodu. Gdybym trochę się ociągała, gdybym nie zrobiła takiego szybkiego kroku, to ten sopel po prostu roztrzaskałby mi głowę. Wiem, że to wtedy Pan Jezus mnie uratował. I kolejna sytuacja opisana w książce Historie pachnące niebem, kiedy to zostałam uratowana od wypadku samochodowego. Rano czytałam takie słowa z Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego. Bo Twoim aniołom dał rozkaz o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich swych drogach. Na rękach będą Cię nosili, abyś nie uraził swej stopy o kamień. Byłam pewna, że te słowa dotyczą mojego męża, bo właśnie wtedy wyjechał i nie było go w domu. I modliłam się o niego. Natomiast w drodze powrotnej z pracy jechałam samochodem, wtedy to jeszcze moim maluszkiem. Chciałam wyprzedzić dwie ciężarówki i nie zauważyłam samochodu, który jechał naprzeciwko, nie miał włączonych świateł. Gdy zobaczyłam ten samochód, okazało się, że nie zdążę już wyprzedzić tych ciężarówek. Musiałam wjechać pomiędzy jedną i drugą, ale jakoś nie potrafiłam tego zrobić i w pewnym momencie poczułam, że ta ciężarówka uderza w mój, w tył mojego samochodu i wtedy w taki naprawdę ponadnaturalny sposób mój samochód w cudowny sposób został przeniesiony na polną ścieżkę, która, która była niedaleko. Wiecie, mogły się zdarzyć różne rzeczy. Mogłam wpaść prosto pod ten samochód, który jedzie z naprzeciwka. Mogłam zostać zmiażdżona przez ciężarówkę. Mogłam rozbić się o drzewo, które było właśnie przy tej drodze, potężne. Mogłam wpaść do rowu. A ja po prostu zostałam, znalazłam się na polnej drodze dwumetrowej. Gdy przyszli ludzie, którzy właśnie kierowali tymi samochodami, powiedzieli mi coś takiego, że Pan Bóg musi bardzo panią kochać, że nic się pani nie stało. Jedynie kawałek błotnika się odgiął, a ja potem bezpiecznie pojechałam dalej do domu. Wiem, że wtedy Bóg uratował mnie po raz kolejny, dlatego mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że Jezus, Pan Jezus jest moim najlepszym, cudownym ratownikiem. Takich sytuacji, w których Jezus, Pan Jezus mnie ratował, było w moim życiu bardzo dużo. Dlatego nauczyłam się właśnie ufać przede wszystkim Bogu. Nie wpatrywać się w okoliczności, nie załamywać się okolicznościami, chociaż czasami są niepomyślne i wydają się złe. To jednak nie załamuję się, ale naprawdę pokładam swoją ufność Bogu. Nie ufam swojej mądrości, nie ufam swojemu jakiemuś statusowi, czy też zasobom, ale właśnie pokładam ufność w moim Bogu wszechmogącym, potężnym, który mnie nigdy nie zawiedzie, który mnie nigdy nie zawiódł, który daje mi obietnicę w swoim słowie, że On dba o ocalenie ich duszy od śmierci, tych, którzy liczą na Jego łaskę. Bo wiem, że to, w czym mogłabym pokładać ufność, prędzej czy później może mnie zawieść, że może mnie zawieść człowiek, chociaż bardzo często proszę ludzi o modlitwę, o wsparcie modlitewne i ufam moim bliskim ludziom, ale przede wszystkim właśnie, przede wszystkim Bogu. Zachęcam Was do tego, żeby pokładać ufność w Bogu. Wiecie, Bogu nie zależy tyle na tym, żebyśmy w Niego wierzyły, ale żebyśmy Mu ufały. I to szczególnie właśnie w tych takich trudnych sytuacjach, kiedy wokół dzieją się przedziwne rzeczy, kiedy mogłybyśmy powiedzieć naprawdę e, gorzej być nie może, to jednak szczególnie wtedy e, polecam Wam, żeby zwrócić się do naszego Pana, do naszego Taty w niebie, do Jezusa Chrystusa i zawołać do Niego: Jezu, ratuj, Jezu, Ty jesteś moim najlepszym ratownikiem, Jezu, Tobie ufam. I po prostu czekać na, na Jego odpowiedź, a na pewno ta odpowiedź przyjdzie. Wiecie, wydaje mi się, że możemy ufać Bogu na tyle, na ile Go znamy. Jeżeli nie znasz Boga, trudno będzie ci Mu zaufać. Natomiast jeżeli Go znasz, jeżeli spędzasz z Nim czas, jeżeli poznajesz Go w Słowie Bożym, jeżeli spędzasz czas z ludźmi, którzy też Go znają, to wtedy wiesz, jaki On jest dobry i wtedy wiesz, że możesz Mu zaufać i wtedy nie musisz się wpatrywać w to, co dzieje się wkoło ciebie, ale możesz właśnie ufać Bogu, który, który cię nie zawiedzie. W Księdze Rodzaju została opisana niezwykła historia, historia Abrahama i Izaaka. Pewnego dnia Bóg powiedział do Abrahama, żeby złożył swojego syna Izaaka w ofierze Bogu. Bóg wskazał mu dokładnie miejsce w ziemi Moria, gdzie miało się to dokonać. Wiecie, Abraham bez wahania wziął syna Izaaka, wziął jeszcze swoje sługi i poszedł w to miejsce. Myślę, że Abraham nie buntował się, bo doskonale znał Boga, bo już wcześniej Bóg zawarł z nim przymierze, bo już wcześniej Bóg rozmawiał z Abrahamem, już wcześniej Bóg uratował Lota i objawiał się Abrahamowi nieraz. Dlatego Abraham bez wahania wziął swojego syna i poszedł. Gdy dotarli na miejsce, Abraham zbudował ołtarz dla Pana, związał Izaaka i gdy podniósł nóż, żeby złożyć go w ofierze, wtedy um, objawił się Bóg w postaci swojego anioła i powiedział, żeby nie czynił Izaakowi niczego złego. Bóg jeszcze raz wystawił Abrahama na próbę i wtedy przekonał się, że naprawdę Abraham ufa, że naprawdę Abraham jest mu wierny i przypieczętował to przymierze, które wcześniej zawarł z Abrahamem. A miejsce to Abraham nazwał Bóg widzi.
Inne znaczenie tego, nazwy tego miejsca to jest wszystko staje się jasne. I wiecie, to znaczenie niezwykle mi się podoba, dlatego że później Abraham widzi baranka, który zaplątał się w krzaki. Bierze tego baranka i składa Bogu w ofierze. I ta historia jest zapowiedzią niezwykłej, niezwykłego wydarzenia, które będzie miało miejsce wiele, wiele lat później. Otóż Bóg daje w ofierze swojego jednorodzonego Syna, swojego jedynaka, Jezusa Chrystusa, w ofierze za całe potomstwo Abrahama. Potomstwo, które jest liczniejsze niż gwiazdy na niebie, niż piasek morski, czyli za ciebie i za mnie. Tak jak kiedyś baranek został złożony w ofierze za Izaaka i Bóg powiedział, uratuję Izaaka, zostanie zabity baranek. Tak potem Bóg powiedział, uratuję ciebie i za ciebie zostaje zabity Jezus, Jezus Chrystus. Pan Jezus umarł za, za mnie i za ciebie po to, żeby nas uratować. W liście do Kolosan w pierwszym rozdziale, w trzynastym wersie czytamy: On nas wybawił spod tyranii ciemności i przeniósł do królestwa swego ukochanego Syna, w którym mamy odkupienie, przebaczenie grzechów. Jeżeli Pan Jezus jest twoim Panem i Zbawicielem, jeżeli na co dzień żyjesz z Jezusem, to Bóg przeniósł cię do królestwa swojego umiłowanego Syna. Czy dziewczyny widzicie ten obraz, jak nasz ukochany tato w niebie na swoich dłoniach w sposób bardzo delikatny bierze nas z królestwa, gdzie panuje choroba, gdzie panuje smutek, gdzie panuje strach, gdzie panuje ciągła rywalizacja, gdzie panuje niepokój, gdzie panuje ciągły brak i nieprzebaczenie, poczucie winy i grzech. I z tego królestwa ciemności wyrywa nas i na swoich dłoniach w sposób bardzo delikatny przenosi nas do cudownego królestwa. Mówi: kocham cię, nie pamiętam twoich grzechów. I przenosi nas do miejsca, gdzie panuje miłość, gdzie panuje dobro, gdzie panuje pokój, gdzie panuje przebaczenie grzechów, gdzie panuje cierpliwość, miłość, zaufanie, poczucie bezpieczeństwa. Czy to naprawdę niecudowne? Czy w takiej sytuacji jest powód, żeby nie ufać Jezusowi i nie wołać do Niego, gdy zdarza nam się coś trudnego, gdy sytuacja nas przerasta, szczególnie w tym czasie, gdzie świat wkoło krzyczy i robi wszystko, żebyśmy coraz bardziej się bały. Jeżeli należysz do Jezusa, nie musisz się bać, bo On przeniósł cię dzięki swojej śmierci do swojego królestwa i On nie pamięta twoich grzechów i twoich win. Nic złego ci się nie stanie. Jesteś w najlepszych rękach. Nie musisz się bać.
Mało tego, w liście do Hebrajczyków w dziewiątym rozdziale jest napisane, że Pan Jezus nieustannie wstawia się za nami u Ojca, żeby nie ustała nasza wiara. On nie tylko nas uratował od śmierci, ale też jest teraz naszym najlepszym orędownikiem, który wstawia się nieustannie za nami. Kochany Tato w niebie, ja dziękuję Ci za Jezusa Chrystusa, ja dziękuję Ci za to, że On mnie uratował, ja dziękuję Ci za to, że On jest moim najlepszym ratownikiem i że mogę Mu ufać. Dziękuję Ci, Panie, za każdą sytuację, kiedy ratował mnie od śmierci. Tych sytuacji na pewno było bardzo wiele. Ja dziękuję Ci, Panie, za, za to, że często zostawiał dziewięćdziesiąt dziewięć owiec po to, że, po to, żeby iść za mną, gdy się zagubiłam, gdy zagubiłam się gdzieś w jakichś swoich własnych ścieżkach, swoich własnych pomysłach, swoich własnych rozwiązaniach i szedł za mną po to, żeby mnie ratować, żeby mnie znowu przyprowadzać do swojej owczarni. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że ratowałeś mnie, ratowałeś mnie od śmierci fizycznej, ale też dałeś mi życie zoe, życie ponadnaturalne. Dziękuję Ci za to, że mogę Ci ufać nawet wtedy, gdy okoliczności w ogóle za tym nie przemawiają, gdy okoliczności są trudne i ciężkie, to jednak mogę Ci ufać, bo wiem, że jesteś dobry, wiem, że e, patrzysz na mnie i mogę polegać na Tobie, bo nigdy mnie nie zawiodłeś. Ja, Panie, oddaję Ci teraz każdą dziewczynę, która modli się ze mną. Boże, uratuj, uratuj każdą z nich, z tych, które, te, które zbłądziły, te, które szukają swojej własnej drogi, te, które pogubiły się gdzieś w tym codziennym życiu. Uratuj, Jezu, te, które tkwią w jakimś zakłamaniu, w jakichś grzechach, w, jakichś, w jakimś własnym pomyśle na życie. Uratuj te, które tkwią w jakimś buncie, w jakimś nieposłuszeństwie, nie potrafią Ciebie usłyszeć, nie potrafią znaleźć drogi powrotnej do, do domu Ojca. Uratuj te, które, które gdzieś poszły za, za tym, co daje ten świat, za tymi błyskotkami tego świata, nie potrafią właśnie wrócić z powrotem. Jezu, uratuj te, które trzymają się swojej racji i nie potrafią odpuścić i są pełne zgorzknienia. Uratuj, Panie, te dziewczyny, które żyją w takim poczuciu strachu przed, przed chorobą, przed szczepionką, przed każdą złą okolicznością, stratą pracy. Uratuj, Panie, i przenieś do swojego królestwa, gdzie panuje pokój szalom. Ja dziękuję Ci, Jezu, za to, że Ty jesteś księciem pokoju, za to, że Ty nie tylko nas ratujesz, ale też wlewasz w nasze serca pokój szalom. Ja teraz staję, Ojcze, przed Tobą w imieniu Jezusa Chrystusa, ogłaszam nad każdą z nas pokój szalom, który wypiera każdą złą myśl, każdą diabelską myśl. Niech pokój szalom teraz gości w sercu każdej z nas. Kochany Tato, ja się o to modlę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Wiecie, myślę, że Pan Jezus jest ratownikiem każdej z nas, ale bardzo często mamy swoje własne scenariusze dotyczące naszego życia i po prostu chcemy, żeby Bóg zadziałał według naszego scenariusza. I wtedy, gdy Bóg zadziała inaczej, być może właśnie czujemy się takie rozczarowane, że nie sta-, nie stało się tak, jak to my byśmy chciały, jak my to zaplanowałyśmy. Wiecie, Bill Johnson, znany chrześcijański mów-, mówca, powiedział takie niezwykłe, niezwykłe zdanie, które mnie ostatnio dotknęło. Myśl o tym, co się wydarzyło z, z Bożego scenariusza, a nie o tym, co się nie wydarzyło z twojego scenariusza. Myśl o tym, co się wydarzyło z Bożego scenariusza, a nie o tym, co się nie wydarzyło z twojego scenariusza. My często skupiamy się na tym, co się nie wydarzyło z naszego scenariusza i nie zauważymy, nie zauważamy tych wszystkich cudownych rzeczy, wspaniałych, które dzieją się z Bożego scenariusza. I nie ma w naszym życiu wdzięczności, nie ma w naszym życiu e, radości, bo coś nie zadziało się tak, jak my byśmy chciały. Chciałam was zachęcić przez to słowo do tego, żebyśmy dostrzegały te rzeczy, które Bóg dla nas czyni, żebyśmy myślały o tym, co dzieje się w naszym życiu według Bożego scenariusza i po prostu były Bogu wdzięczne i widziały, że On jest naszym najlepszym ratownikiem. Na koniec jeszcze chciałam zaprosić was na tegoroczny Dzień Kobiet. Słuchajcie, w niedzielę na YouTube premiera. Pierwszy raz online. Myślę, że można wspaniale spędzić czas z przyjaciółkami przy kawie, ciastku, posłuchać mądrych, niesamowitych rzeczy, poopowiadać o tym, jak wspaniały jest Bóg. Zapraszam serdecznie. Niedziela, szesnasta, YouTube. Z Panem Bogiem. Błogosławię Wam, Waszym najbliższym. Pa, pa.